Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda. Kolejne tajemnice Simów. Wybaczcie za obsówkę, ale okazało się, że po powrocie z urlopu miałam dużo więcej pracy niż zwykle, a na weekend zaniemogłam. Jak słyszycie, znowu zaniemogłam, ale już nie będę, yy, nie będę się migać od robienia odcinka. No bo w sumie teraz mam trochę więcej czasu, więc dziś opowiem Wam o nowym temacie zaproponowanym przez jednego z widzów. Mianowicie przedmioty kolekcjonerskie z The Sims trzy o niezwykłych właściwościach. Szczerze mówiąc, to nawet nie wiedziałam, że takie są i spoiler alert, takich nie znalazłam prawie wcale. Niektóre obiekty z czwórki owszem mają ciekawe właściwości, więc żeby i wilk był syty, i owca była syta <laughs> cała, opowiem o ciekawych znajdźkach z trójki i o niezwykłych z czwórki. Zapraszam do oglądania. Przedmioty kolekcjonerskie w Simsach są rzeczą, która w dość ciekawy sposób wydłuża i urozmaica rozgrywkę. Wiecie, niby nie trzeba tego robić, no ale kurde, tak fajnie się błyszczy. Czemu by tego nie podnieść? Przynosi to też wymierne korzyści finansowe, no i gameplayowe. Początki kolekcjonerstwa czy też zbieractwa widzimy już w oryginalnym The Sims. Wprawdzie nie było to takie typowe wpadanie na przedmioty jak w trójce, a raczej celowe kupowanie przedmiotów albo robienie konkretnej czynności, żeby jakiś przedmiot dorwać. Mogliśmy więc kolekcjonować skarby wyspy wakacyjnej albo zaklęcia. I tak jak mówiłam, nie było to do końca zbieractwo. Jeśli za kolekcjonowanie uznamy zbieranie jakichś obiektów istniejących sobie w świecie naszych simów, to w dwójce takie coś już występuje, w postaci na przykład zbierania owoców i owadów. Trójka była duża, dużo więc było do kolekcjonowania. Otwarty świat dał ogromne możliwości tworzenia przeróżnych kolekcji. Przedmioty kolekcjonerskie zostały podzielone na kilka kategorii. Metale, klejnoty, muszle, skały kosmiczne, nanity, rośliny, dzikie kwiaty, zjawy oraz zwierzęta. Owady, ryby, jaszczurki, węże, żółwie, ssaki oraz małe i duże ptaki. W zbieraniu niektórych przedmiotów pomogą nam psy i koty, a także nagroda za punkty szczęścia życiowego pomocnik kolekcjonera, która będzie podświetlać dokładną lokalizację znajdziek danej kategorii. Wypełnianie różnych kolekcji skutkuje nabijaniem achievementów, dzięki którym Sim zarobi więcej ze swojego zbieractwa lub łatwiej będzie mógł kolekcjonować rzadkie okazy, czyli w sumie zarobi więcej ze swojego zbieractwa. Oprócz tego wypełnianie niektórych kolekcji wiąże się z rozwijaniem umiejętności, na przykład łowienie ryb lub ogrodnictwo. Mamy też kolekcję zjaw.
Więc jeśli chcemy naprawdę na sto procent zebrać wszystko, co się da, to musimy zostać też łowcą duchów. No i żeby wypełnić wszystkie kolekcje, Sim musi ruszyć zadek do miejscówek wakacyjnych i do przyszłości, bo tam znajdzie rzeczy niedostępne w zwykłych otoczeniach mieszkalnych. No i czwórka. Tu również mamy sporo do zebrania. Właściwie teraz kolekcjonowanie jest jednym z ważniejszych aspektów rozgrywki. W grze z dodatkami mamy aż trzydzieści cztery kolekcje. Simowie zbierają skałki, metale, kryształy, żabki w specjalnie do tego wyznaczonych miejscach. Istnieje też szansa znalezienia w takich miejscach figurki My Sims albo innych rzadkich znajdziek. Jeśli chodzi o kolekcje w czwórce, to niektóre obiekty faktycznie mają wpływ na naszego Sima. Większość z nich wprawia Simów w określony nastrój na przykład, ale możemy wejść głębiej. Na przykład kryształy. Jeśli umieścimy je w niebiańskiej kryształowej koronie, która dochodzi do gry wraz z dodatkiem Zostań Gwiazdą, to będą bardzo mocno oddziaływać na samopoczucie Sima, zdejmując pewne nastrójniki, a nawet zaspokajając potrzeby. Z wielu kolekcji, jakie mogą zostać zebrane przez naszych Simów, na uwagę zasługują kolekcje czasowe. Były to wyzwania, jak na razie na Halloween i Wielkanoc, gdzie zbieraliśmy odpowiednio cukrowe czaszki i pisanki. Po zebraniu dwunastu pisanek, a robiło się to opiekując się ogródkiem, sprawdzając pocztę i otwierając znajdowane kapsuły, dostawaliśmy olbrzymiego królika maskotkę. Ciekawiej było przy cukrowych czaszeczkach. Dostawaliśmy je od simów noszących stroje nawiązujące do Dia de los Muertos. Gdy nazbieraliśmy całą kolekcję, odblokowywaliśmy nowe interakcje z mrocznym kosiarzem. No i były też magiczne fasolki. Je dostawaliśmy od simorośli i ich pełna kolekcja pozwalała na zostanie simoroślą na ograniczony czas. Nie wiem, czy wiecie, ale oprócz standardowych czwórkowych kolekcji, czyli żab, ogrodnictwa, trofeów, My Sims, metali, kryształów, pierwiastków, pocztówek, skamielin, wydruków mikroskopowych, wydruków kosmicznych, kosmitów, kosmicznych skał, ryb, owadów, geod, ozdobnych pisanek, zdjęć potraw molekularnych, pustkostworków, cukrowych czaszek, miejskich plakatów, śnieżnych kul, pluszaków ze świątecznych niespodzianek, magicznych fasolek, piór, pradawnych artefaktów omiskańskich, omiskańskich skarbów, plakatów pozytywności, muszli, zakopanych skarbów, magicznych artefaktów, części miecza świetlnego, zapisków batu, simików oraz wstążek z wiejskiego jarmarku. Mamy kilka nieoficjalnych, ukrytych kolekcji. Są to kolekcje podwodnych zdjęć, kolekcje laleczek z góry Komorebi, które możemy dostać od tamtejszych duszków, obiektów paranormalnych, zabawek i dekoracji z włóczki, rzeźbionych dyń, nagród ze Strangerville i nagród sławy. Wprawdzie te obiekty nie są uwzględniane jako kolekcje, ale myślę, że możemy je do nich zaliczyć. A co z obiektami z trójki? Czy faktycznie nie ma w nich nic niezwykłego? I tak, i nie. Jeśli spodziewacie się nastrójników, no w sumie takie obiekty też są, albo wielkiego wpływu na Simów, to niestety się zawiedziecie. Za to niektóre znajdźki są po prostu ciekawe. Na przykład nanity, czyli nanoboty. Z jednej strony są żyjątkami, które można spotkać w Oasis Landing, a z drugiej wykorzystuje się je do budowania plambotów. No i oczywiście w oczy rzuca się nazwa jednego z nich, Heisenberg. Simowie zbierają też metale, które mogą później przetopić na sztabki, wysyłając kawałki metali do huty. Czasami w hucie się mylą i odsyłają Simom gnoma. Ale któż by się skarżył? Klejnoty to trochę inna bajka. Je możemy szlifować. No i tu jest faktycznie jeden bardzo ciekawy obiekt. Jest to na pewno Tyberium, nawiązujące do gier z serii Command and Conquer. No i ten obiekt faktycznie ma moc. Aż nią promieniuje. Sim, który ma Tyberium w wyposażeniu, dostaje na strójnik mdłości wiskeroidalne. Samo Tyberium odstawione, nieoszlifowane będzie z biegiem czasu rosło. No ale najciekawsze okazy kolekcji możemy oczywiście znaleźć wśród ryb oraz roślin. Ryby możemy umieszczać w akwariach lub wyprawione na ścianie. Na pewno najbardziej interesującą rybą jest ryba śmierci. Aby ją zdobyć, Sim musi mieć dziesiąty poziom wędkowania. Rybę możemy złapać tylko w nocy na cmentarzu. I jest ona jednym ze składników ambrozji wydłużających Simom życie. Ciekawe rzeczy możemy też wyhodować. Kwiat śmierci trzymany w wyposażeniu Sima pozwoli mu uniknąć śmierci, bo mroczny kosiarz uzna ową roślinkę za uroczą. No ale niestety nie działa to na śmierć ze starości. Odłożyć śmierć w czasie pomaga też owoc życia. Zjedzony solo odmładza Sima o jeden dzień, a w tandemie z rybą śmierci tworzy ambrozję, o której mówiłam już wcześniej. Kolejna ciekawa roślina to płonący owoc, który świeci, a w wyposażeniu Sima daje na strójnik ciepełko. Ciekawą rośliną jest oczywiście też drzewko pieniężne, które rodzi worki pieniędzy o wartości od kilkuset do kilku tysięcy simoleonów. Mamy również omnirośliny. Jedna z nich rośnie obok ośrodka badawczego. Jak sama nazwa wskazuje, omniroślina urodzi cokolwiek byśmy chcieli. Musimy ją jednak najpierw tym nakarmić. No i zakazany owoc. To roślina, która rodzi, dosłownie, jeden owoc. Jeśli będziemy bardzo o nią dbać, Sim może z niej zebrać zakazany owoc, który jest po prostu młodą simoroślą. Ostatni rodzaj dziwnych roślin to rośliny kryształowe, rosnące w Oasis Landing. Ich owoce można naładować emocjami. Służą one do budowy botów. No i to by było na tyle. Jak widzicie, niewiele jest obiektów kolekcjonerskich, które mają naprawdę jakieś niezwykłe właściwości. A może jakieś przeoczyłam? Napiszcie koniecznie w komentarzu. A ja się już z wami żegnam. Dorastam powoli do myśli, aby zacząć na YouTubie streamy z prawdziwego zdarzenia i w miarę regularne, więc może niedługo się takiego doczekamy, o ile, o ile wyzdrowieję. Także dzięki, że jesteście. Jeżeli macie ochotę, to wbijcie łapkę w górę, subskrypcję. Możecie też wpaść na moje społecznościówki, wszystkie linki macie w opisie. I trzymajcie się ciepło, nie dajcie temu strasznemu wiatrowi, który przynajmniej u mnie w tej chwili wieje, urwać sobie głowę. Pa, pa i cześć!